Dobry wieczór, dobry wieczór, wspaniałości z nieba. W Polsce, w Polsce już jestem. Bardzo się cieszę, że już jestem u siebie w domu, że już mogę być w zborze, w którym służę na co dzień, ale też bardzo Bogu wdzięczny jestem za cały czas, który wspólnie z pastorem Cylikasem i z kilkoma osobami spędziliśmy w Anglii, mogąc usłużyć tamtejszym wspólnotom lokalnym. Z tego miejsca chciałbym bardzo podziękować za to, jak nas przyjęliście, jaki byliście dla nas zbudowaniem, jak nami opiekowaliście się w czasie tego pobytu i jak wiele dobrych, wspaniałych Bożych rzeczy mogliśmy wspólnie zrobić. Mam nadzieję, że to wszystko, co tam wygłosiliśmy, zostanie z wami i wykona swoją pracę. Między innymi głosiliśmy na temat Bożego wybrania. Głosiliśmy na temat tego, że to Bóg i tylko Bóg powołuje do życia i to Bóg i tylko Bóg stoi za pewnymi rzeczami w naszym życiu. Że bez Bożej woli nasza wola nie ma żadnego znaczenia i że z Bożą wolą również nasza wola nie ma żadnego znaczenia. No i powstaje takie pytanie, co w takim razie zrobić z tym, co my musimy robić? Przecież Biblia wyraźnie mówi na temat tego, że mamy my założyć zbroję Bożą, że mamy my modlić się, że mamy my uświęcać się. No a przecież powiedziałem, że za wszystkim stoi Boża wola. To jest niezwykle proste. Niezwykle proste. Swoją chwałę i swoją dumę z tego, co robimy, schowajmy do kieszeni i módlmy się tak, wierzmy tak, jakby wszystko zależało od Boga. Jednocześnie swoje lenistwo i wszystko to schowajmy do swojej kieszeni i działajmy tak, jakby wszystko zależało od nas. A to jest najprostsza recepta na właściwe życie z Bogiem. Zrozumieć, że wszystko zależy od Boga, pogodzić się z tym, że wszystko zależy od Boga, zostawić to, że wszystko zależy od Boga i jednocześnie robić tak, jakby wszystko zależało od nas. Z bojaźnią i drżeniem sprawować swoje zbawienie. Podam to na przykładzie gitary. No, jest piękny jakby motyw, który można podać. Słowo Boże mówi do nas, że Bóg przygotował wszystko do świętego życia. W pełni nas wyposażył do świętego życia. W pełni nam umożliwił święte życie i dał nam wszystkie narzędzia, byśmy prowadzili święte życie. Dał nam Słowo Boże, dał nam Ducha Świętego, dał nam możliwość rozwoju w Kościele, w tym w Kościele lokalnym.
Jednocześnie Słowo Boże mówi jasno i wyraźnie, że to wszystko, co mamy, ma być uświęcane. Mamy się starać, mamy z bojaźnią i drżenią sprawować zbawienie. Więc to tak jakby Bóg dał nam gitarę i ona jest w pełni gotowa i w pełni zdolna do tego, żeby zagrać na niej piękną melodię. Ale jednocześnie Bóg dał nam możliwość rozwoju, takiego rozwoju, żebyśmy my nastroili tą gitarę, żebyśmy się nauczyli, w jaki sposób układać palce na tej gitarze, by odpowiednie chwyty, chyba się to nazywa, zrobić. I ostatecznie w jaki sposób uderzać w te struny, by to wydało piękny głos. No i dokładnie tak rozumiem te rzeczy. Bóg nam dał wszystko. Dał nam też możliwość rozwoju. Ale to nie oznacza, że mamy przestać robić, że mamy przestać czynić i że możemy iść spać, bo Bóg za nas wszystko zrobi. Zobaczmy, w liście do Efezjan w pierwszym rozdziale Paweł do kościoła w Efezie pisze tak. Niech będzie błogosławiony Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa. On napełnił nas wszelkim błogosławieństwem duchowym na wyżynach niebieskich w Chrystusie. W Nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Z miłości przeznaczył nas dla siebie jako przybranych synów przez Jezusa Chrystusa według postanowienia swojej woli, ku chwale majestatu swej łaski, którą obdarzył nas w umiłowanym. W Nim mamy odkupienie przez Jego krew, odpuszczenie występów według bogactwa Jego łaski. Strządrze ją na nas wylał w postaci wszelkiej mądrości i zrozumienia, przez to, że nam oznajmił tajemnicę swojej woli według swego postanowienia, którą przedtem w Nim powziął dla dokonania pełni czasów, aby wszystko na nowo zjednoczyć w Chrystusie jako głowie, to co w niebiosach i to co na ziemi. W Nim dostąpiliśmy udziału my również, z góry przeznaczeni, zamiarem tego, który dokonuje wszystkiego zgodnie z zamysłem swej woli, po to, byśmy istnieli ku chwale Jego majestatu, my, którzy już przedtem nadzieję złożyli w Chrystusie. W Nim także i wy, usłyszawszy słowo prawdy, dobrą nowinę waszego zbawienia, w Nim również uwierzyliście i zostaliście naznaczeni pieczęcią Ducha Świętego, który był obiecany. On jest zadatkiem naszego dziedzictwa w oczekiwaniu na odkupienie, które nas uczyni własnością Boga ku chwale Jego majestatu. Jasno i wyraźnie, że Bóg zrobił wszystko. Trzeba w to uwierzyć, trzeba dokładnie w tym zafunkcjonować i trzeba wiedzieć, że to Bóg za tym wszystkim stoi. Że jedyna różnica między tobą, który żyje świętym życiem, a tym, kto nie żyje świętym życiem, jest wola Boga, jest Jego dotyk, jest Jego uświęcenie, jest Jezus Chrystus i Jego postanowienie. Wszystko gotowe, wszystko otrzymaliśmy, jesteśmy w pełni wyposażeni, w pełni namaszczeni. Wszystko zrobione przez Boga.
Jednocześnie Paweł w tym samym liście, w czwartym rozdziale, w rozdziale mówi tak. A zatem zachęcam was ja, więzień w Panu, abyście postępowali w sposób godny powołania, jakim zostaliście wezwani, z całą pokorą i cichością, z cierpliwością znosząc siebie nawzajem w miłości. Usiłujcie zachować jedność ducha dzięki więzi, jaką jest pokój. Jedno jest ciało i jeden duch, bo też zostaliście wezwani do jednej nadziei, jaką daje wasze powołanie. Jeden jest Pan, jedna wiara, jeden chrzest. Jeden jest Bóg i Ojciec wszystkich, który jest i działa ponad wszystkimi, przez wszystkich i we wszystkich. Paweł zaczyna od tego, że jest więźniem w Panu. Ja pracowałem trzynaście lat w więzieniu. Więzień to ma tak, że robi wszystko, co trzeba robić. Nic mniej i nic więcej, jak to, co trzeba robić. A to jest właśnie uwięzienie w Panu. Robimy wszystko, co trzeba robić. Nic więcej i nic mniej. Za większością wydarzeń w naszym życiu stoi właśnie Pan. Jednocześnie Paweł mówi, że mamy postępować w sposób godny powołania, do jakiego zostaliśmy wezwani. To my mamy nauczyć się na przykład wzno- znosić siebie w miłości. To my mamy usiłować zachować jedność ducha. Jest bardzo wiele rzeczy, które my musimy zrobić, dlatego, że dostaliśmy wszelkie narzędzia i mamy wszelkie błogosławieństwo i wszelkie uzdolnienie, by to zrobić. Prosto mówiąc, tam, gdzie jest miejsce na to, żebyś się czymś pochwalił, pamiętaj, że zrobiłeś to tylko dlatego, że Bóg tak zdecydował. Tam jednak, gdzie jest miejsce, byś coś zrobił, pamiętaj, że w Królestwie Bożym nie ma funkcji lenia, nie ma takiego namaszczenia, nie ma takiego powołania i nie ma takiego urzędu jak bycie leniem w Królestwie Niebieskim. Inaczej mówiąc, robisz? Fajnie, że robisz. Robisz tylko dlatego, że Bóg cię powołał. Nie robisz? Nie fajnie, że nie robisz. I nie robisz tylko dlatego, że jesteś leniem. Wspaniałości z nieba. Do usłyszenia jutro. Z Bogiem. Pa.